Jest lato, jest promocja. Antologia Babińca Literackiego dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście wydana przez Fundację Duży Format w dwa tysiące dwudziestym roku, na samym początku, czyli wiosną. Cena okładkowa tej książki, którą tak naprawdę każdy powinien mieć, bo to jest sto jedenaście fantastycznych wierszy napisanych przez fantastyczne kobiety. Mamy w środku też biogramy tych autorek. Książka, którą każdy szanujący się czytelnik poezji współczesnej polskiej powinien mieć u siebie na półce. Cena okładkowa trzydzieści pięć złotych. My mamy dla Ciebie propozycję za dwadzieścia złotych. Jest pakiet. Cień zegara słonecznego Jolanty Pietz. Audiobook przeczytany przez Stanisława Górkę. Audiobook w postaci płyty C D. Razem to tworzy pakiet dwadzieścia, za dwadzieścia jeden złotych i my bierzemy koszty przesyłki przy pierwszych dziesięciu zgłoszeniach. Numer konta, numer, adres mailowy, wszystko to jest podane na samym końcu. Bardzo polecam ten pakiet, zwłaszcza to oraz to. Pozdrawiam serdecznie i czekamy na Wasze zamówienia.